Dratów, zawody, poranek, już jest łowienie, nęcenie, zanęta, typowo podleszcza, komplet rzeczy, ochotka, kukurydza, kaster, pinka topiona, mieszaneczka i zaraz będziemy nęcić 25 metr, 30 i nawet metoda na troszkę dalej. Pierwsze łowienie zaczniemy od czegoś dużego, może czternastka czerwona to koluch to. Koluch jest, to może brać. Jedna już jest, druga wędeczka bardzo podobnie. Troszkę mielonki, troszkę zanęty. Tylko że dalej na dłuższy metraż. Ryby będą zaskoczone dywanem. Tylko nie dwumetrowym. No tak jak się trzyma rękę na wędce, to nie biorą. To normalne. Chyba coś jest. Koluch. Kurde, jaki świniak. Jeden jest. Ach, koluch fantastic. Jest i drugi. Pewnie też koluch. Co innego. Żeby to było coś innego. Jest koluch. Daję trochę. Większego jest chyba.
Dobrego. O, mały karpiol. Był. Nie, jest. Myślałem, że był. A to cholera. No, no, no. Plączesz mi, chłopie. Poplączesz mi. Te małe to są najgorsze. 40 z plusem powinien mieć. Ale czy ma? No tak na styks. No leż, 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 leż. Już spokój. Ma 40, 40,5. <laughs> Znowu kolejny. Na pewno ten sam gatunek. Koluch. Koluch z kolcem. Widzę tu mieszaneczka biała. Nic. Jakby mi ktoś powiedział, że to królestwo leszcza ten Dratów, to bym nie uwierzył.
Ja już wiedziałem, jak wiesz, jak wiedziałem, że była zmiana, to będzie chujnia.
Nie wiem. Jakoś tak dziwnie pociągnął. Albo większy koluch.
Już tak doi. Koluchol. Koluch. Nawet, nawet. Paskud. Paskudek jest. Ostatnie pół godziny, nawet mniej, do końca zawodów. Wynik karpik, kilka tam koluszków większych. No i tyle, no. Zobaczymy, co będzie. Czy ktoś jeszcze miał. Ponoć tam mieli karpie z lewej strony. Więc dobrze by było.
Zaraz łapię drugiego, nie Artek?
Zobaczymy. No i chyba koniec. O, budzik jest, znaczy się czas minął.